Na kogo pani będzie głosować i dlaczego?
Jeszcze nie wiem, ale chyba za PiS-em. I dlaczego? Po prostu pan Tusk, to co ostatnio pokazali na w ogóle ten pani Holland, ten film w ogóle i w ogóle słyszałam różne wersje i po prostu nie wolno się takie coś wydarzy, oni sobie wyzywają ludzi przed Sejmem, przed tym całym tą wiecem, co było ostatnio 1 października. Bo oglądałam, tego nie oglądałam debaty, ale po prostu obiecują, że zabiorą wszystkie postulaty, te 500 plus, 300 plus, 14, 13, a tu dużo ludzi mówi, że naprawdę mają ludzie, nawet mieli, za Tuska mieli 150.
Na kogo będą głosować i dlaczego?
A kogo pan reprezentuje?
Lwówek24, lokalne media.
Aha. Na kogo będę głosować? Na Platformę.
Dlaczego?
Bo mam serdecznie dosyć tych pieprzonych pisowskich rządów. Tego faszyzmu, tego zamordyzmu i tego i złodziejstwa.
W TVP kto pana zdaniem zwyciężył?
No, ten Hołownia oglądałem, Hołownia zwyciężył. Bardzo dobrze, nasz koalicjant.
Super. Dziękuję panu bardzo. Miłego dnia. Kogo będą głosować i dlaczego?
Jeszcze nie wiem, nie zastanawiałam się, dziękuję.
Będę na lewicę głosować.
Dlaczego?
To, co ta pani mówi.
Lepiej na lewicę.
Tak.
Razem Jednakowo też tak myślę.
Dziękuję.
Super.
Bardzo mi się podobała ta debata, jak była ona.
Oni mają dobre
Tak.
propozycje dobre.
Dla kobiet dużo rzeczy.
Szczególnie dla kobiet.
Także będziemy na lewicę głosować.
Jeszcze 3 dni do... <laughs> Jeszcze człowiek przemyśli.
Nie, ale odpowiada. Ja też Trzecia Droga mi się podobała, ten jak był wywiad, co nie? To tam mi...
Kto według pan zwyciężył debatę w TVP?
Ja wiem, że mówili w telewizji, że nasz premier, ale to nie, absolutnie nie. Mi się zdaje, że albo lewica, albo Trzecia Droga. Ale oni...
Lewica, lewica, lewica.
Trzecia Droga.
Po prostu powiem tylko, że ja będę głosowała za tych, gdzie jest wiara Boga. A
Jest kilka takich ugrupowań. Do kogo pani najbliżej?
Powiem, ja z dziećmi pójdę, bo no w sumie oni są trochę inne. Mnie nie zależy na pieniądzach, tylko mi zależy na wiarze, bo mi zależy na młodych ludziach, a nie dla nas. Po prostu to jest miłe, że dostajemy wszystko, tylko chodzi mi o to, że wiara jest na pierwszym miejscu.
Kogo będą głosować i dlaczego?
Ja będę głosować na liberałów.
Dlaczego?
Bo taką mam opcję.
Dlaczego?
<laughs> Wie pan co, na kogo będę głosować? Na pewno nie na PiS, raczej na Lewicę, a nazwiska nie powiem, bo nie pamiętam. A dlaczego? Dlatego, że chyba potrzebujemy jakiejś zmiany, nie?
Oglądała pani debatę w TVP? Kto pani zdaniem zwyciężył?
A ja nie wiem, czy tam ktoś zwyciężył.
A kto przegrał w takim razie?
Ani nikt nie przegrał, to takie, wie pan, była taka dyskusja, nie wiadomo, tam nie było w ogóle dyskusji, tylko odpowiedzi na pytania, także to takie było wypytywanie się, tak jak dzieci w szkole, nie?
Także nie wiem, czy tam ktoś wygrał. No, konkretnie mówiła pani z Lewicy, pan Hołownia. Każdy ma jakieś swoje, tak? Programy i ten. Ale na przykład pan Tusk czy pan Morawiecki to się nie popisali raczej, nie?
Głosować i dlaczego?
Na kogo? A to jest moja słodka tajemnica. Na pewno nie na PO.
Ale tak na ten moment do kogo pani najbliżej?
Do PiSu.
Sonda przedwyborcza.
Koalicję Obywatelską. Tylko i wyłącznie.
Dlaczego?
Reszta się nie liczy. Dlatego, żeby była normalność w tym kraju w końcu.
Tak na ten moment, do kogo panu najbliżej?
Na PiS.
Dlaczego?
Dlatego, że do tej pory mi się podobało to, co zrobili.
Co się panu najbardziej podoba w nich?
Najbardziej? No to, że na przykład z tymi emeryturami. No przede wszystkim z emeryturami. No tak poza tym to, co robią, to mi się podoba.
Znaczy wie pan co, ja mam bardzo duży dylemat, na kogo zagłosować. Ja bym najchętniej zagłosował na ugrupowanie, znaczy na osobę, która reprezentuje ugrupowanie, które ma jakieś nadrzędne cele i jakieś wartości i życie ludzkie jest ważniejsze dla nich i przede wszystkim godne życie ludzi w Polsce. A żadne ugrupowanie polityczne tego nie prezentuje. Wie pan co, no ja bym chciał, żeby zagłosować na kogoś, dla kogo będzie ważne zdrowie, życie Polaków, żeby nie musieli się martwić, jak przeżyć do ostatniego dnia miesiąca, żeby nie musieli czekać miesiącami czy tam nawet latami na dostęp do powszechnej opieki medycznej. No i żeby ludziom po prostu żyło się lżej i lepiej w tym kraju, ale myślę, że nikogo chyba takiego nie ma, na kogo można było zagłosować, więc mam bardzo duży dylemat, no ale na wybory trzeba iść, bo głos jest ważny, ale czy ktokolwiek w tych czasach myśli o kimś innym niż o sobie, to ciężko mi jest.
Oczywiście, że na Platformę.
Dlaczego?
Bo zawsze głosujemy na Platformę.
Zawsze, właśnie.
Dzień dobry, pytamy mieszkańców, na kogo będą głosować i dlaczego.
Konfederacja.
Dlaczego?
Bo ich uwielbiam.
A oglądałeś debatę w TVP? Kto twoim zdaniem zwyciężył?
Nie, mam nadzieję, że Konfederacja wygra. Bo tam jest Janusz Korwin-Mikke, mój idol.
I czym ciebie przekonuje Korwin-Mikke?
Wszystkim sobą. Mądra osoba bardzo.
Na opozycję.
Dlaczego?
Dlatego uważam, że proszę pana, ci tyle narobili szkód, że na to już nie można patrzeć. Tak w skrócie. Tak w skrócie.
I do jakiej partii opozycyjnej jest pani najbliżej?
Proszę pana, Na pewno będę głosował nie na tą, do której mi jest najbliżej.
Dlaczego?
Dlatego, że wolałabym, żeby to zmienić. A jeżeli partia opozycyjna największa zwycięży, to to może zmienimy. Że po wyborach nasz prezydent, nie mój zresztą, może powołać, znaczy przekazać powołanie rządu partii nie tej, która wygrała.
A czy oglądała pani debatę w TVP? Kto pani zdaniem zwyciężył?
Proszę pana, to nie była debata. Dla mnie to nie była debata.
Kto wypadł najlepiej w tym programie?
Proszę pana, w programie, jeżeli chodzi o zachowanie, wypowiedzi, to Hołownia na pewno pierwsze miejsce, bo on się znajduje w takich sytuacjach. Natomiast to nie była debata. Uważam, że Tusk poczuł się zaszczuty, tak uważam. Ładnie pani z Lewicy wypadła, kobieta, bardzo ładnie. No, samorządowiec też niczego sobie. No, niestety nasz premier się zbłaźnił.
Robimy sondę uliczną, pytamy mieszkańców, na kogo będą głosować i dlaczego.
Jeszcze nie wiem na razie.
A do kogo panu najbliżej?
Ja bym wolał na PiS.
Dlaczego?
Lepiej. Bo wie pan, lepiej dają trzynastkę i czternastkę więcej.
Dlaczego?
No, tych po drodze to na Czernow chyba. No i jeszcze się znajdzie na liście.
Dlaczego akurat na panią Czernow?
No, ona, ja ją widzę często, że w Lwówku przebywa i coś się dzieje.
I dlaczego?
Ja stąd nie pochodzę, ja nie jestem stąd.
Ale na jaką partię pani będzie głosować?
Na PiS.
Dlaczego?
No bo tak, bo mi pomagają.
W czym? Co takiego dobrego zrobili dla pani?
Trzynastki, czternastki to mało?
I dlaczego?
Dzień dobry, będę głosowała na panią burmistrz Mariolę Szczęsną i na Trzecią Drogę. Pani burmistrz dużo zrobiła dla Lwówka, wielu osobom pomogła. Dziękuję.
Sonda uliczna, pytamy mieszkańców, na kogo będą głosować i dlaczego.
No dobra, ale na kogo wy myślicie głosować?
Znaczy, no to pytamy o pana zdanie, na kogo pan będzie głosował.
Bardzo bym się wstydził cholernie, jakbym miał głosować na PiS. Bym się wstydził.
I do jakiej partii jest panu najbliżej?
Do każdej, tylko nie do PiS.
A czy oglądał pan debatę w TVP? Kto pana zdaniem zwyciężył?
Platforma.
Sonda uliczna, przedwyborcza.
Ja na przykład będę głosowała, ale wiadomo, od razu mówię, że na partię, która pomaga.
Jaka to jest partia dla pani?
No na pewno prawicowa.
Się nie będę wypowiadać. Na PiS głosuję, ale nie powiem dlaczego.
A oglądała pani debatę w TVP? Kto pani zdaniem zwyciężył? Nie oglądała pani.
Wiedzieć. Na pewno nie na PiS.
Mhm. Dlaczego?
Dlaczego? Bo są, widzicie, co z Polską zrobili.
A czy oglądała pani debatę w TVP? Kto pani zdaniem zwyciężył?
Ja wiem. Wszyscy się wygłupili.
Pytamy mieszkańców, na kogo będą głosować i dlaczego.
Na lewicę. Zawsze głosowałam na lewicę i nie zmieniam się.
Dlaczego?
Uważam, że lewica jest lepsza jak prawica. No.
A czy oglądała pani debatę w TVP? Kto pani zdaniem zwyciężył?
Nie, nie oglądałam, w ogóle nie oglądam TVP.
No to jest taki mały dylemat. Zdałoby się głosować na wszystkich i na nikogo, bo każdy kłamie tak jak umie, mówi to co chce. Każdy mówi tak, żeby było dla niego dobrze, ale to czasami trzeba by wśrodkować, co wybrać, z czego. No trzeba głosować mądrze i logicznie i pomyśleć, żeby było dobrze dla nas, dla ludzi, dla Polaków. No myślę tyle, żeby...
Do jakiej partii jest pani najbliżej?
O Jezus. I ja bym chciała do żadnej. No bo to nie wiadomo, za kim trafić właściwie. Bo i tu część dobrego, i tu część dobrego. No ale myślę, że dobrze byliby może z tej koalicji jednak bardziej by to za mną szło. Bo tak czuję się bardziej pewna z nimi.
Będą głosować i dlaczego?
Na PO.
Dlaczego?
No jestem kobietą, to chyba zrozumiałe.
I dlaczego?
Nie wiem, nie wiem. Jeszcze nie wiem.
A tak na ten moment, do kogo panu najbliżej?
No, do PiSu.
Dlaczego?
No, tak mi się wydaje, że jest lepszy.
Co takiego dobrego zrobili?
No ja wiem, co tam zrobili. No, zawsze zrobili więcej jak inni.
A oglądał pan debatę w TVP? Kto pana zdaniem zwyciężył?
Nie, nie oglądałem.
Robimy sondę uliczną, pytamy mieszkańców, na kogo będą głosować i dlaczego.
Ja będę głosować na PiS.
Dlaczego?
Że dostaję trzynastki, czternastki, wszystko co obiecują, to się sprawdza. To wszystko. No więcej.
A czy o aferze wizowej pani słyszała?
Nie, nie, ja takimi sprawami się nie.
To jest jedna z głośniejszych afer PiSu. Urzędnicy pobierali łapówki za polskie wizy i wpuszczali do Polski imigrantów. Czy to panią nie bulwersuje?
No nie wiem, bo nie jestem w tym temacie, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Nie, dziękuję ja już.
Będą głosować i dlaczego?
<laughs> Na praworządność i na to, żeby w Polsce było lepiej, bo to, co się dzieje, to jest tragedia.
A czy oglądała pani debatę w TVP? Kto pani zdaniem zwyciężył?
Zwyciężył. To, co Morawiecki zrobił, to jest też tragedia, bo on jest premierem całej Polski, wszystkich Polaków. Pierwsze przywitanie, które było, to było tragiczne. Ja sam przeciwko Rudemu i bandzie. To o czym to świadczy? Cała debata to nie jest debata.